Reprywatyzację. Oczywiście co do prywatyzacji, to tutaj także mamy, mamy różne koncepcje co do zakresu i sposobu jej przeprowadzania. W rozumieniu konserwatystów własność jest czymś naturalnym, można by powiedzieć. Czy to oznacza, że własność jest dla nich święta i może być wykorzystywana, święta w tym potocznym oczywiście znaczeniu, i może być wykorzystywana w, dol, w dowolny sposób? No niekoniecznie. Konserwatyści zwracają uwagę na funkcję społeczną własności, to znaczy własność musi służyć. To jest taka koncepcja augustyńsko-tomistyczna w gruncie rzeczy, wywodząca, wywodząca się z teorii Augustyna i Tomasza, mianowicie mówiąca o tym, że własności nie wolno wykorzystywać w złych celach. Dobre używanie własności jest bezgrzeszne. Nie samo posiadanie własności jest grzechem, a niedobre jej używanie, a więc używanie jej przeciwko na przykład ludziom czy społeczeństwu. Już nie będę rozwijał tutaj, oczywiście wspomniałem, reprywatyzacja jest tutaj bardzo, bardzo ważnym, ważnym tym. Można by jeszcze na temat wielu aspektów konserwatyzmu mówić, ale w tym momencie trudno by było dokonać jakiejś rekapitulacji całości, całości tegoż wystąpienia. Może w pytaniach się pojawi, pojawią tam jakieś zagadnienia, które ewentualnie rozwinę. W każdym razie, proszę Państwa, wydaje się, że w polskim konserwatyzmie zarysowują się pewnego rodzaju trzy nurty w tej chwili konserwatyzmu, zasadniczo, w moim przekonaniu. Choć chyba adekwatniejszym byłoby stwierdzenie, że to są pewnego rodzaju tendencje myślowe niż nurty jeszcze, nadal. Mimo tych upływu powiedzmy około dwudziestu, dwudziestu lat, ale dwadzieścia lat w kształtowaniu jakby nurtu czy ruchu politycznego to wcale nie jest wbrew pozorom dużo. Pierwszym takim to wyodrębnienie ma oczywiście ma swoje źródło w różnie rozłożonych akcentach co do, co do zasad i wartości, o których tutaj mówiliśmy. Pierwszy można by nazwać konserwatyzmem integralnym. To jest ten konserwatyzm, który poszukuje silnych związków z religią katolicką, przy czym katolicyzm jest tutaj rozumiany przede wszystkim na sposób tradycjonalistyczny, jako nadrzędna wobec polityki religia oczywiście. Nurt ten pozostaje niechętny także zmianom posoborowym w Kościele, mówię tutaj oczywiście o drugim Soborze Watykańskim. Zwalcza tak zwany katolicyzm, katolicyzm otwarty. W tym oczywiście nurcie powstaje nam zasadnicze przeciwstawienie wolności i prawdy. To znaczy wolność jest o tyle, o tyle, mówię tutaj o prawdzie w znaczeniu, w znaczeniu religijnym. Wolność jest o tyle dopuszczalna, o ile ona nie jest przeciwna czy sprzeczna właśnie z prawdą.
Można powiedzieć, że jeśli chodzi o państwo, ona jest tą organizacją celową, która wypełnia wobec jednostki funkcję pewnego augustiańskiego bicza Bożego, to znaczy konstrukcji systemu, który powoduje pewne kierowanie, kierowanie człowieka na etyczne, etyczne postępowanie. Kategoria narodu w jego wspólnotowym ujęciu wydaje się mieć znaczenie przede wszystkim w przeciwstawieniu kategorii społeczeństwa obywatelskiego tak zwanego, które jest tą kategorią bardzo liberalną i związaną z liberalnymi wartościami. Czyli chodzi tutaj o to społeczeństwo obywatelskie interpretowane w kategoriach laickiej, laickich, społeczeństwa wolnych, samodzielnych, autonomicznych, niezależnych jednostek. Oczywiście takie podejście do społeczeństwa przez ten nurt jest negowane. Nurt ten wydaje się akceptować ewentualnie autokratyczną formę władzy przy jednoczesnym przekonaniu, że nie jest ona oczywiście sprzeczna z wolnością, bowiem prawdziwa wolność jakby może być realizowana tylko w dążeniu do dobra. Krystalizuje się raczej właśnie w klubach czy w tego typu środowiskach, bądź w powiedzmy frakcjach w ramach szerszych, szerszych partii. Druga tendencja, czy nurt to konserwatyzm liberalny. Nawiązuje on tutaj do, do klasycznego, w jakimś sensie do klasycznego liberalizmu, ale odrzuca jego podstawową zasadę, to znaczy tę optymistyczną wizję człowieka, jego, jego natury, możliwości intelektualnych, założenie kontraktualnej genezy państwa, czyli państwa jako umowy społecznej, czy też, czy też no, właściwą liberałom wiarą, wiarę w postęp. Zresztą nurt ten wydaje się chyba najbliższy spuściźnie Edmunda Burke'a. Pod względem ekonomicznym mamy do czynienia z wyznawaniem czy, czy propagowaniem zasady państwa nocnego stróża, założeń laissez-faire. Demokracja współczesna uważana jest przez ten nurt na ogół za degenerację, można by powiedzieć, demokracji liberalnej, dającej pierwszeństwo zasadzie wolności przed, przed zasadą równości. Współczesna demokracja jakby odwróciła tę zależność według tego nurtu. A więc dominuje pewna idea republiki, choć często, często ewentualnie podnoszone są zalety demokracji elitystycznej, czyli demokracji elit, ale też czasami, proszę Państwa, czy czasami właściwie można się spotkać z odrzuceniem także demokracji jako, jako formy rządów. Nurt ten próbuje godzić elementy konserwatyzmu i elementy liberalizmu i czasami, czasami mamy do czynienia z pewnego rodzaju konfliktem pomiędzy głoszonymi z konserwatywnych pozycji ideami, a promowanym na przykład wolnym rynkiem, czyli ideami materialistycznymi, bo przecież wolny rynek na ogół z materializmem się w ten czy inny sposób wiąże. I trzeci nurt wydaje się, neokonserwatyzm czy neokonserwatywny wydaje się akceptować rolę nowoczesnego państwa i zasadę suwerenności ludu, ludu e, rozumianą jako e, rządy większości z poszanowaniem praw e, mniejszości. E, Przede wszystkim opowiada się za ewentualnym uszlachetnieniem demokracji, natomiast demokracja jest tym ustrojem, który jest właściwie przez nich w całości czy w pełni, w pełni mm, akceptowany. E, Próbuje w jakimś sensie nawiązywać do, do e, takich wzorców jak Partia Konserwatywna w Wielkiej Brytanii, czy też no, Partia Republikańska amerykańska. Ale trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, proszę Państwa, że z punktu widzenia jakby europejskiego czy naszych pojęć, to Partia Republikańska niekoniecznie jest konserwatywna, natomiast znajduje się oczywiście tam nurt konserwatywny w ramach tej partii, natomiast jako całość trudno byłoby ją jako konserwatywną określić. Ten nurt deklaruje dążenie do silnego, ale ograniczonego, ograniczonego, zdecentralizowanego państwa. Powinienem kończyć, zdaje się, tak? <laughs> Bo trochę przeciągnąłem, ale, ale mówię, tutaj to jest taki, taka masa różnego rodzaju no, zagadnień, że właściwie trudno to ograniczyć do, do bardzo krótkiego wystąpienia. Te trzy modele stanowią pewnego rodzaju typy idealne, o których tutaj mówię, są daleko idącą syntezą przypuszczalnych tendencji, tendencji rozwojowych. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o pewnych perspektywach konserwatyzmu. No, trzeba powiedzieć sobie wyraźnie, że proszę Państwa, Polska nie jest Wielką Brytanią, gdzie to chyba Cichocki tak użył takiego określenia, gdzie system polityczny, jak i konserwatywne idee są od wieków ugruntowane. No, te przerywanie ciągłości właściwie tworzenia się myśli <clears throat> politycznej czy działania nurtu politycznego powoduje nie tylko duże rozdrobnienie, ale także no, pewnego rodzaju wielość koncepcji i brak, brak pewnego ideologicznego w jakimś sensie mm, ideologicznej spójności w ogóle konserwatyzmu jako całości, powiedzmy tak.
Poza tym, no, trzeba powiedzieć sobie wyraźnie, że w związku z tym w Polsce trudno znaleźć jakby pewnego rodzaju ciągłość tradycji, do której można by było się odwołać. Ta tradycja w tym rozumieniu konserwatywnym, a więc jako coś, co jest bardzo pozytywnie, pozytywnie kwalifikowane, jest bardzo pozrywana, poszarpana. W związku z tym trudno odwołać się do czegoś, co, co stanowiłoby jakiś ciąg myślowy.